Nowe ewolucje, jak na tym można zarobić, przeciek paczki Hero, w co warto zainwestować, totalnie nowa metoda zarabiania na zawodniczkach z NWSL, nowy event już w piątek, znamy kolejne karty oraz SBC, które pojawi się w piątek z tym oto zawodnikiem. Kolejne przecieki kart piłkarzy miesiąca oraz przegląd nowego kontentu. Wszystko to zobaczycie dziś na kanale, z tej strony Janu i zapraszam Cię do wzięcia udziału w konkursie. Typować będziemy dokładny wynik meczu Holandia-Francja. Do wygrania jest oczywiście dostęp do grupki premium na miesiąc. Jeśli nie wiesz, co to jest, to sprawdzaj opis oraz oglądaj materiał, bo ukażą się Wam niektóre perełki z wczoraj. Pierwszą rzeczą, którą poruszymy, jest mega mocny przeciek, który został dodany wczoraj w nocy, czyli wieść o nadchodzącym SBC o kartę Hero o ocenie maksymalnie 87. Jest to coś, co od zawsze rozgrzewa każdego z nas. Można na tym fajnie zarobić i jeszcze dla kontentu otworzyć sobie paczuszkę, z której zapewne i tak nam nic nie wyleci, ale czy jest ktoś tutaj, kto może się temu oprzeć? Nas interesuje, jak można na tym zarobić, bo jeśli zarobimy, to przyjemniej będzie nam się otwierało, bo nie będziemy mieli tak naprawdę nic do stracenia. Zacznijmy od tego, kiedy to najszybciej może się ukazać. Moim zdaniem najprędzej w niedzielę. Jeśli nie niedziela, to już czas będzie naprawdę ograniczony i najpewniej do wtorku zobaczymy ją w grze. No bo jak wiemy, w środa to jest czas na Team of the Week, czwartek ważne mecze, piątek już kolejny nowy event. Zazwyczaj wtedy wychodzi jakiś SBC o piłkarza. Także poniedziałek, wtorek albo właśnie niedziela. Ja dodawałem post na grupę premium z overallami, które warto kupić. Było to ponad tydzień temu, więc jeszcze przed przeciekiem, gdy te overale naprawdę nisko stały i była to inwestycja tak zwana bez ryzyka. Kto kupił, ten już tak naprawdę może zbierać plony, ale my jeszcze ze sprzedażą czekamy, bo na horyzoncie pojawiają się różne SBC z fenomenalnymi piłkarzami do zdobycia właśnie w ramach wymagań budowania składu. Na szczęście będzie jeszcze czas na zakup. Jeśli chcesz wiedzieć kiedy, będziemy oczywiście uzbrajać się w foder dodatkowo pod kartę Hero w SBC. Zapraszam Cię oczywiście na dołączenie na najlepszy serwer handlowy w Polsce. Link znajduje się w opisie. Tam najświeższe informacje odnośnie przecieków, kontentu oraz najważniejsza rzecz, czyli jak zarabiać i kiedy można inwestować i w co. Dobra, co możemy trafić z takiej paczki? Tutaj mamy grafikę najciekawszych trafów, które działają na wyobraźnię, nie ma co. Ale pamiętajcie o tym, że też jest Riken, Dempsey czy inni. Oni też muszą wylądować u kogoś w domu. Ja skupiłbym się na szukaniu spadków na kartach Hero, bo takowe będą. Więc jeśli ktoś ma duży budżet, to może się już tym zainteresować. Ja już powoli analizuję karty Hero i pierwsze kroki stawiam właśnie w tym segmencie, jeśli chodzi o handel. I naprawdę całkiem elegancko to idzie. Już zauważyłem pewne schematy, które na pewno zostaną opisane na grupce Premium Discord. Sprawdźmy, co nowego zawitało w grze. Mamy odświeżone SBC 84, które warto wykonać i trzymać na piątek, bo event szykuje się arcymocny, co zobaczycie oczywiście w dalszej części tego filmu. Z ciekawszych rzeczy dostaliśmy Team of the Week numer 4, gdzie niewątpliwie gwiazdą jest karta Giroud na bramce, ale też inne grywalne karty takie jak Fede Valverde czy Kingsley Coman.
Dostaliśmy dynamiczne duo Brazylijczyków z Ligą. Nie wyglądają oni źle, umówmy się, cenowo też nie wychodzi to jakoś tragicznie, także dajcie znać, czy macie zamiar wykonać te SBC. Ja biję się z myślami, bo jednak fodder jest mi bardzo mocno potrzebny na tą kartę Hero oraz zwycięzcę piłkarza miesiąca Premier League, czyli Heung-min Sona, bo jego karta będzie po prostu fenomenalna. Ale jeśli nie zdecyduje się na niego, bo również jest taka opcja, to jest Rafael Leao. Wszystko zależy oczywiście od wymagań, ceny. Będę informował na bieżąco, bo pod nich też można naprawdę zrobić bardzo ciekawe ruchy transferowe. Wszystko oczywiście opisane na bieżąco jest na serwerze Discord, więc tam macie najświeższe i najszybsze informacje, jeśli chodzi o jakieś ruchy transferowe pod karty wychodzące w SBC. Przejdźmy sobie szybkim krokiem do tego, na czym można zarobić, bo pewnie większość z Was to najbardziej rozgrzewa, najbardziej Was to interesuje. Możecie do wyniku, który daliście jako komentarz konkursowy, dopisać, czy chcecie takie zbitki informacji co nowego w Ultimate, jakieś przecieki, analizy rynkowe, bo też je dogłębnie opisuję, ale nie wiem, czy Was nie zanudzę. Napiszcie po prostu, co lubicie oglądać. Paczki oczywiście też wchodzą w grę, jakieś openingi z powodu jakiegoś fajnego eventu, na przykład tego piątkowego, bo sam troszeczkę ich już mam uzbieranych. Od razu po wyjściu ewolucji, bo jak wiecie, wczoraj wyszły nowe ewolucje, sprawdziłem, kto najbardziej opłaca się zrobić. Jest pewna strona, do której zostawiam Wam link w opisie, gdzie możecie sprawdzić najlepsze karty pod ewolucję. Te najbardziej opłacalne. Kupiliśmy m.in. Kubo po 500 końców, a sprzedawaliśmy go w okolicy 1000. Ceny oczywiście są ujawnione po 3 godzinach, mniej więcej tyle ich trzymaliśmy, chociaż można było ich troszeczkę wcześniej sprzedać na hypie, aczkolwiek myślałem, że to troszeczkę jeszcze bardziej odbije, aczkolwiek dwukrotny zysk na kartach non-rare są naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Będę mówił tylko i wyłącznie o cenach oczywiście z konsoli, ale macie też uwzględnione ceny na screenshotach z peceta. Bo jak widzicie, pecety totalnie oddały, więc ludzie z komputerków, jeśli korzystacie z nich i zastanawiacie się, czy opłaca się dołączyć do mnie na Discorda, no to macie chyba odpowiedź. Kolejne karty dały zdecydowanie większy zarobek. Też, żeby wam się nie wydawało, że my ich kupiliśmy Bóg wie ile. Ja sam miałem dosłownie kilkanaście kart Kubo, kilkanaście kart kolejnych zawodników, więc to nie były jakieś masowe inwestycje, także to może działać na wyobraźnię, jeśli się kupi takich 100, ale ja od razu zaznaczam, że miałem ich może z 12, 15, te okolice. Wszystko bardzo szybko się rozeszło, także nie chciałem też przepłacać, gdy karty dobiły do tego 1000. I to była dobra decyzja. Panią Atenę kupowaliśmy po 700 końców i sprzedawaliśmy po prawie 3000, więc to już naprawdę bardzo, bardzo przyzwoity zysk. Kolejną kartą jest Laurente, kupowany w okolicach 600 monet i sprzedawany po ponad 1000. Przyjemny zarobek dla osób z niskim budżetem, ale na dokładkę uznałem, że ciekawą opcją będzie ta druga ewolucja z srebrnymi zawodnikami. No i nie pomyliłem się. Klein, między innymi Klein, kupowany poniżej 800 końców, a sprzedawany po 4000. Tutaj o wiele ciężej było zakupić tych zawodników po cenach podawanych przeze mnie. Jakby zdaję sobie z tego sprawę, ale to jest tylko i wyłącznie dlatego, że kart srebrnych jest po prostu o wiele mniej niż kart non-rare na rynku.
Widząc to, od razu nasilił mi się pomysł na zrobienie filtrów pod to i zaraz je oczywiście Wam podam, bo wysnajpić można w mega prosty sposób te karty i na każdej z nich nieźle trzepać kaskę. Wystarczy, że ustawicie sobie filtr na srebrną kartę, dodając do tego pozycję prawego obrońcy. No i tutaj już macie totalną dowolność, jeśli chodzi o ligę. Możecie wybrać spośród tych czterech, bo one najlepiej działają. Premier League, Bundesliga, Serie A oraz Ligę. Jedynie one działają w przyjemny sposób. Jest na tyle mało opcji, że każda z nich kosztuje ponad 1000 monet. Ceny oczywiście się zmieniają, więc warto sprawdzić to przed zakupem. Również piątym filtrem, takim dodatkowym dla Was na dziś, będzie użycie srebrnej zawodniczki z Ligi Angielskiej, która nazywa się WSL. Jest to żeńska odmiana Premier League. Jak widzicie, naprawdę to oddaje i można zarobić dobrą kaskę, ale jeśli ten typ zarobku Wam nie odpowiada, no to mam dla Was coś specjalnego. Wystarczy, że wylicytujesz menadżera z jakiegokolwiek topowego kraju, mowa tutaj oczywiście o krajach typu Holandia, Argentyna, Niemcy, Włochy, wiadomo, Francja, Brazylia jest bardzo droga, więc ich tutaj nie zaliczamy, ale wiadomo, te kraje takie kojarzone, że są dobre w piłkę nożną. Myślę, że większość z Was będzie wiedziała. Oczywiście nie jest to konieczne, ale zwiększy to szanse na sprzedaż. Zazwyczaj do 200 coinsów jesteście w stanie kupić każdą z tych kart. Zdarzają się sytuacje, gdzie na licytacji za 150 monet ich wylicytujecie, no i do tego też dążcie, bo to maksymalizuje wasze zyski, no i jakby tego chcę was nauczyć, żeby nawet te 50 coinsów o nie się zabijać. Ale dla równowagi powiem te 200, żeby po prostu były prostsze obliczenia, jeśli chodzi o średnią. Do tego musicie wylicytować kartę zmiany ligi menadżera. To koszt około 150 coinsów. Serio, one po tyle wchodzą na licytacji i jest to naprawdę dosyć proste, nawet w ciągu dnia. Połączyć te karty. Najtańsza konfiguracja złotego menadżera z tą ligą na rynku to jest 750 coinsów, a wy to zrobicie za 300, no maksymalnie 400 monet. Czyli tutaj macie zysk na poziomie 400 coinsów, przy oczywiście pomnożeniu to razy 100, bo jesteście to w stanie zrobić w ciągu godziny i później tylko i wyłącznie odświeżać. Daje nam to zarobek na poziomie 40 tysięcy na czysto. A jest to naprawdę giga proste, bo nie musicie się męczyć ze snajperką. Wystarczy, że wejdziecie sobie na telefonie, poklikacie sobie zalicytuj, zalicytuj, zalicytuj. Czasami zdarzają się oczywiście problemy, jeśli chodzi o licytację, że nie chce wam się zalicytować. Wyłączycie aplikację na 15 minut i od nowa licytuj, licytuj, licytuj. Łączycie te karty i jakby macie 100 miejsc na liście transferowej, wystawiacie to wszystko naraz, czyścicie sobie tą listę i przez cały dzień tylko i wyłącznie wchodzicie, odświeżacie i to wam się sprzeda. Jesteście w stanie naprawdę w mega prosty sposób zrobić te 40 tysięcy, a powtarzając takie coś, dajmy na to 3 razy w tygodniu, no to macie już naprawdę ogromną sumę, 120 tysięcy? Tak naprawdę bez żadnej, ale to żadnego wysiłku. Dajcie znać oczywiście, czy wam to działa i szukajcie podobnych rozwiązań, bo jest ich o wiele więcej. Tylko trzeba wiedzieć, gdzie ich szukać. Jak nie chce wam się szukać, ja zrobię to dla was. Dla moich patronów Discorda takie informacje są jawne od razu. Na kanale YouTube'owym trzeba oczywiście wyczekiwać na kolejny materiał.
Powiemy sobie nieco o nowym evencie. Dostaniemy zapewne w piątek kartę w SBC Rodrigo, która prezentuje się kosmicznie i obstawiam, że jego cena będzie w okolicy 300-400 monet. Znamy nowe nazwiska i ja będę trzymał paczki, bo jestem niesamowicie ciekaw, czy EA jeszcze nas czymś zaskoczy. Poznaliście już Smith oraz Bellinghama, ale to nie wszystko. Wielka gwiazda Mbappe trafia do paczek. <laughs> No naprawdę wow, tego się nie spodziewałem, ale do wielkiego Francuza dołączy Mo Salah. Jakby tego było mało, fenomenem tej edycji od EA Sports jest Antoine Griezmann, który również znajdzie się w piątek w paczkach. Brakuje nam defensorów, więc EA zadbało też o światowej klasy obrońcę, czyli Kounde. Niesamowite ma statystyki i pewnie każda z tych kart będzie ogromnie droga. Mało kobiet, no to pani Hansen z tak mocnymi statystykami. Coś czuję, że to już jest styczeń tak naprawdę. Nie wiem, czy to dobrze, bo EA troszeczkę przesadza z tymi nazwiskami, z tymi statystykami, ale coś mi się wydaje, że możemy spodziewać się pierwszego crash marketu w weekend. Z tym pytaniem Was zostawiam. Dziękuję za oglądanie, no i zachęcam do zajrzenia do opisu. Cześć!